Wnikasz w co klikasz? Dziś w Alfa Centrum warsztaty z dezinformacji. Zobaczcie naszą relację.
Dezinformacja to jest coraz poważniejsze zagrożenie w infosferze, nie tylko w Polsce, ale w Polsce także. To jest przekazywanie fałszywych informacji świadomie i celowo, czyli ktoś, kto wie, że rozpowszechnia fałszywą informację, mimo to ją rozpowszechnia, ponieważ ma jakiś konkretny cel do osiągnięcia. My staramy się im pokazać, jak sobie z tym poradzić, jak odróżniać dezinformację, jak budować własną odporność na tego rodzaju przekazy. Wszystko po to, żeby się nie dali nabrać, żeby nie rozpowszechniali fałszywych informacji, że nie, żeby nie dali się nabrać oszustom. Pokazujemy im bardzo dużo przykładów z internetu. E, używamy też gier, e, używamy też różnych innych form aktywności. Młodzi ludzie zazwyczaj bardzo dużo wiedzą o sieci, słyszeli o dezinformacji, słyszeli też o hejcie, o którym też dużo mówimy.
Hejt jest zawsze niepożądanym zjawiskiem, który ma na celu po prostu wniesienia krzywdy względem drugiej osoby. A cyberprzestępczość jest dzisiaj tak rozległa i tak często spotykana, że po prostu spotykamy się z nią niemal wszędzie. Czy robiąc zakupy, czy wypłacając pieniądze z banku, czy podejmując oferty pracy.
To, co jest szczególnie ważne, to budowanie pewnej odporności psychicznej, ponieważ okazuje się, że w im lepszym jesteśmy stanie psychicznym, w im lepszej kondycji, tym trudniej jest nas nabrać. I o tą kondycję psychiczną też walczymy, też na to zwracamy uwagę, bo to jest duży problem dzisiaj wśród młodych ludzi.
Bardzo ważna jest ta wrażliwość społeczna, żeby nie zostawać samemu, ale rzeczywiście zaczyna się od pojedynczej osoby, że nie zgadzam się z tym, kto coś o mnie mówi, a następnie ważne, żeby otaczać się w gronie takich życzliwych ludzi, przyjaciół, kompetentnych osób dorosłych, rodziców, opiekunów prawnych, nauczycieli, pedagogów, policjantów, którzy tak naprawdę nie zostawiają takiej osoby samej, bo razem możemy więcej.
Tych warsztatów było w ogóle czternaście, w Białymstoku finałowy przeszkoliliśmy w sumie ponad trzy i pół tysiąca osób. Najczęściej dostajemy taki feedback, że to jest po pierwsze bardzo potrzebne, że tego rodzaju warsztaty powinny być dużo częściej, że one powinny się odbywać w taki sposób, żeby były dostępne praktycznie dla każdego, w różnych grupach wiekowych. Widzimy, że jest ogromne zapotrzebowanie społeczne na uczenie o tym i to zarówno młodzieży, jak i dorosłych.
W naszych działaniach bardzo często skupiamy się na młodzieży, ich potrzebach i ich obecności po prostu w centrum handlowym. Uważam, że jest to unikatowa na terenie Polski akcja. Zresztą takie też docierają do nas głosy, słuchy z szkół, które wzięły udział w tych warsztatach. Dziękują nam za to, że zajęliśmy się tym tematem. Jest po prostu nisza, jest zapotrzebowanie na to, żeby takie warsztaty, szkolenia odbywały się.